Witam Was serdecznie. Dzisiaj upieczemy baton Dajmy sobie moc. Do przygotowania takiego batonu będą nam potrzebne składniki, które już zgromadziłam, ale najpierw pamiętamy o umyciu rąk i założeniu fartucha. Ja już to zrobiłam, więc mogę przystąpić do zadania. Będą nam potrzebne takie produkty w takich proporcjach. Płatki owsiane, żurawina, morele, migdały, pestki dyni, słonecznika, siemię lniane, sezam, banany i śliwki suszone. Banany już mam zmiksowane, więc wlewam do przygotowanej wcześniej miski i dosypuję poszczególne produkty i łączę ze sobą. Powstanie nam taka dosyć gęsta masa. Jak zauważyliście, nie ma w tym ani odrobiny cukru. Wszystkie słodkie rzeczy to są nasze owoce. Morele, żurawina, banany. Gdy już wyrobiłam tę masę, układam ją, rozkładam na już wcześniej przygotowanej blaszce, a następnie wstawiam do piekarnika i piekę 20 minut w temperaturze 180 stopni. Gdy mam już upieczone, wyciągam, studzę i kroję na mniejsze kawałki. Tu już taki kawałek mam. Mogę ładnie zawinąć w papier i zawiązać sznureczkiem. Takie batony sprawią Wam bardzo dużo przyjemności. Możecie sprezentować je innym znajomym, rodzinie, razem je konsumować i cieszyć się z tego, że mogliśmy kogoś czymś obdarować. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.